Siadaj i pędź tak! Yeah, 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 yeah. Oto świat pełen barw i przyjaciół krąg, najlepszych jakich znam. Raźny pust, dziki cwał, ale zawsze razem na dobre i na złe. W Dolinie Koni czeka przygoda, marzeń kraina wita wszystkich nas. Siadaj i pędź tak! Yeah, yeah,
Dolina Koni.
W dzisiejszym odcinku do Molly przyjeżdżają przyjaciółki z miasta i gubią się w dolinie.
Gdzie one są?
Cała nadzieja w Molly i jej paczce.
Najkorzystniejsza strata.
Szep, co ty wyprawiasz?
Właśnie, czemu zaglądasz do boksu?
Chcę sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Jak wiecie, jutro czeka nas wielkie wydarzenie.
Chciałbyś, żeby było idealnie? Najwyższy więc czas, żeby ktoś tu się wykąpał.
Angoro, jestem najczystszą świnką w tej stadninie.
Możliwe, ale jednak świnką.
Widzicie, co ja muszę tutaj znosić? Docinki, sprzeczki, złe humory.
O, już rozumiem. Miałeś na myśli Molly.
Tak, ostatnio dziwnie się zachowuje. Cały tydzień była zła.
To oznacza, że coś jest nie w porządku. Musimy tylko dowiedzieć się, co to takiego.
Dobra, kadryl będzie najtrudniejszym układem. Molly, Kalipso zaczyna później niż powinna.
Wiem, wiem, popracuję nad tym.
Chętnie poćwiczę z tobą. Kiedy chcesz potrenować?
Nie wiem kiedy, ale powiedziałam, że to zrobię.
Molly, do zawodów zostało już bardzo mało czasu. Musimy dopracować układ.
Myślę, że zrobiłoby się przyjemniej, gdybyście wrzucili na luz.
Na luz? Przed takim konkursem? Stuknij się! Do jutra to miejsce musi lśnić.
Hej, sprzątanie boksów to pestka.
Proszę, myślałam, że jesteśmy w dobrej formie. Ktoś się denerwuje?
Zawsze mam tremę przed konkursem ujeżdżania. Tyle rzeczy może pójść nie tak.
Nie chodzi o to, że nie lubię siedzieć w siodle, ale czasami sędziowie są jak nasi starzy. Patrzą i myślą, hej, widziałem to drgnięcie ręki przed pasażem.
Na co tym razem narzekają?
Gdy się ich słucha, ma się wrażenie, że nie cierpią zawodów.
Nic nie rozumiem, Szep. Czemu Molly nie trajkocze jak zazwyczaj?
Nie mam pojęcia.
Molly chyba się czymś martwi. Ona nigdy nie jest taka cicha. Czy coś mówiła?
Nie, ale jeśli zechce nam powiedzieć, to powie. Jesteśmy jej przyjaciółmi. Z kim ma pogadać, jeśli nie z nami?
Molly, Molly kochana, witaj w cywilizowanym świecie.
Nie wiem, czy termin cywilizowany odnosi się do was.
Uuu, to bardzo mocne słowa, jak na kogoś, kto pachnie jak ty.
Oho, Jasmine ma rację, strasznie cuchniesz. Czy to tak pachną konie? Bo jeśli tak, to nie jestem pewna, czy chcę nasiąknąć podobnym zapachem.
Ach tak? Powąchajcie sobie.
Aha.
Dość, przestań!
Dobra, dobra.
Jesteście okropne. Oby wam się spodobało w Dolinie Koni. Wiecie, nie musicie przyjeżdżać na zawody w weekend.
Co? Stracić taką zabawę? Zatkamy nosy.
Chcemy zobaczyć, jak sobie poradzisz. Ciekawa jestem, co widzisz w tych koniach.
O, wiem, co ze sobą przywiozę.
O nie! Co takiego?
Danie na wynos, bo kto wie, co za jedzenie nam zaserwują na tej twojej wsi.
Właśnie, jakieś skwarki w gorącym smalcu.
Dziewczyny, nie lecicie na inną planetę. W dolinie jest mnóstwo jedzenia.
Jasne, krewetki w cieście z czarnym sosem sojowym też?
Nie, ale za to dużo siana, całe kopy.
Z dodatkiem owsa?
Cóż, nigdy nie grzeszyłyście nadmierną powagą.
Hej, Almo, co tam widzisz?
Patrzę na naturalny chód Scarlett. Pięknie się porusza, jak baletnica.
Nim się obejrzysz, zatańczy w dziadku do orzechów.
Co?
Nic, żartowałam. Dziadek do orzechów to balet. Nieważne, powinnam wiedzieć, że nie wolno żartować przed wielkim konkursem.
Wszyscy jesteśmy przejęci jutrzejszymi zawodami.
Jasne, że myślisz o zawodach. Tutaj nikt o niczym innym nie myśli.
Czemu Molly jest taka dziwna?
Ten żart nawet nie był śmieszny.
Gotowe. Wypadłaś wspaniale. To był udany dzień, prawda, Mia Amiga?
Oj!
Mogłabyś bardziej uważać, Molly.
Przepraszam, że przeszkodziłam. Może lepiej dalej zamartwiajcie się zawodami.
Ja się nie martwię, nawet chciałem, żeby ktoś narobił wreszcie hałasu.
Proszę, zadowoleni?
Czy coś jest nie tak?
E, Molly, wieczorem jadę do miasta. Chcesz się przejechać do domu?
Do miasta? W wieczór przed wielkim konkursem? Daj spokój.
Myślałam... Przepraszam, nieważne.
Nie musiałaś być taka niemiła.
Wiem, Kalipso, wiem. Jestem bardzo niemiła. Ale się boję, że kiedy Jasmine i Amber ich jutro poznają, dojdzie do wielkiego starcia. One się bawią, a oni pracują. Och. Chciałabym znaleźć jakiś sposób, żeby się polubili.
Och, jestem pełna.
Ja też.
To dobrze, nie będziecie tego jadły.
Jeżdżąc konno można tyle jeść? Gdzie ci się to mieści?
Gdybyś wiedziała, ile pracy mnie jutro czeka, też byś tak jadła.
Pracy? Myślałam, że konkurs to przyjemność. Chcesz usłyszeć owację na twoją cześć?
Obawiam się, że nic cię nie powstrzyma.
Molly, Molly, tyle krzyku, wygra wyścig na koniku!
Posłuchaj mnie, zawody jeździeckie to poważna sprawa. Są liczne zakazy. Nie wolno biegać, krzyczeć, wykonywać nagłych ruchów, machać i, co bardzo słuszne, żadnych wiwatów.
Powiedz, czy wszyscy w tej stajni są aż tak poważni?
Nawet bardziej niż ja w tej chwili.
O, to brzmi bardzo ciekawie. Nie.
Nie słuchaj jej, Molly. Chcemy zobaczyć, jak jeździsz. Będziemy niewidoczne jak muchy.
Końskie muchy. <laughs>
Jest Molly.
Och.
Co, żadnego dzień dobry? Czemu wszyscy są tacy spięci?
Zawsze denerwują się przed wielkimi zawodami, ale dziś napięcie jest większe niż zwykle.
Musimy jeszcze raz powtórzyć kadryla. Nie mogliśmy go dobrze przećwiczyć, bo ktoś był un poquito grunion, trochę marudny, jeśli wiesz, o czym mówię.
Tak, no cóż, obawiam się, że teraz nie mam czasu. Muszę zrobić coś innego.
Jest coś ważniejszego od zawodów? Co dziś może być ważniejsze?
Mnóstwo rzeczy.
Nic nie rozumiem.
No, już jestem. Ach! Szybciej!
Aha? Gdzie one są? Przepraszam, widziałeś może dwie dziewczynki z miasta?
Nie, dziś autobusem jechało bardzo dużo ludzi. Chyba są jakieś zawody konne.
Żebyś wiedział, te dziewczyny są w moim wieku i ciągle chichoczą.
A, te dwie! Wysiadły dwa przystanki wcześniej.
O nie! Dzięki! Och, Kalipso, pewnie się zgubiły. Czemu nie zadzwoniły? I co ja mam zrobić?
Może następnym razem zrzucimy się i kupimy Molly zegarek, brzęczyk albo coś.
Molly!
Gdzieś ty była?
Co ci się stało?
Cała jesteś brudna.
Molly, czemu się nie przebrałaś? Jak możesz nas tak ośmieszać?
Przepraszam.
Nie patrz na mnie. To nie mnie powinnaś przepraszać.
Nie przepraszam, że byłam niemiła dla Sary, choć za to też przepraszam. I przepraszam za coś jeszcze. Nie chciałam, żeby tak się stało, ale moje przyjaciółki Amber i Jasmine miały dziś przyjechać i wysiadły na złym przystanku, a teraz błąkają się gdzieś, więc muszę je znaleźć. I jestem zła, że wam to zrobię, lecz musicie jechać ze mną, bo nie wiem już, co robić.
Przede wszystkim wziąć głęboki oddech, a potem powiedz nam, czemu zaprosiłaś przyjaciółki i nic nikomu nie powiedziałaś.
No, chyba myślałam, że ich nie polubicie.
I że twoje przyjaciółki nie polubią nas.
Almo, nieważne. Liczy się to, że przyjaciółki Molly się zgubiły. Przyjaciele są ważniejsi niż zawody. Jedźmy ich szukać. O, nic z tych rzeczy!
O, si, jedziemy!
Tak, poszukiwanie zaginionych dziewcząt to przygoda. Potrzymaj to. Mamy konkurs do stracenia.
Powiedz Willowi, że nie wystartujemy w dzisiejszych zawodach.
Uwierzyłabyś?
Nie, naprawdę. Dlaczego miałyby mnie nie polubić?
Nie o to chodzi, Almo. Nie wiem, czy będziecie do siebie pasować.
Jedźmy ich szukać.
Gdzie one są? Nigdzie ich nie widzę.
Chyba że są bardzo, bardzo małe.
Takie to śmieszne, że zapomniałam się zaśmiać.
Nie wierzę, że je zawiodłam. Gdzie mogą być? Czemu tu na mnie nie zaczekały? Zaginęły. To moja wina.
Mają komórki? Dzwoniły?
Sprawdzę telefon. Tutaj sieć nie ma zasięgu.
Jak myślicie, dokąd poszły?
Na ich miejscu, gdybym chciała zobaczyć przyjaciółkę robiącą coś, co kocha najbardziej, nie czekałabym, aż po mnie przyjedzie. Tylko sama znalazłabym drogę.
Wiesz co? Masz rację. Ja też bym tak postąpiła. Jasmine i Amber również.
Jeśli pojedziemy drogą, spotkamy je idące do Doliny Koni.
Jeśli przejdą pieszo taki kawał, będą mi to wypominały do końca życia.
Jeżeli te dziewczyny nie są super szybkie, już byśmy je dogonili. Myślisz, że ktoś mógł je podrzucić autem?
Ech, Bailey, ty znasz wszystkich w okolicy. One nie znają nikogo. Nigdy nie wsiadłyby do samochodu z kimś obcym.
Chyba masz rację.
To niesamowite, jak bardzo jesteście podobni.
Są duże i silne i pędzą na koniu jak wiatr. Chcę poznać te panie.
Czemu Bailey myśli, że jest zabawny? Nikt nigdy nie śmieje się z jego żartów.
<laughs> Nie martw się, Bailey. Wkrótce poznasz dwie dziewczyny, które będą się śmiały.
<laughs> Nie żartuję! Jak tylko zobaczę coś oślizgłego, będziecie musiały zawieźć mnie do miasta w kaftanie. Nienawidzę węży!
Nie martw się. To mój ulubiony skrót do Doliny Koni. Często tędy jeżdżę i nigdy nie widziałam węża.
Super! Cieszę się, że panią spotkałyśmy.
Tak, świetnie, że pani też jedzie do doliny. Coś mi mówi, że twoje przyjaciółki wkrótce się odnajdą.
Pewnie już dotarły do doliny i czekają. A jeśli nie, będziemy musieli zawiadomić policję. No malutka, do domu.
Na pewno są na terenie stajni.
Och, mogą być wszędzie. Tylko skąd mamy wiedzieć gdzie?
A, to łaskocze!
Znam ten śmiech. Chodźcie.
Cześć! Patrz, co tu mamy. To Buttercup jest cudowna.
Miła pani, która jechała do Doliny Koni, pokazała nam skrót.
Ale mi ulżyło. No chodźcie. Chcecie zobaczyć resztę, czy wolicie tu siedzieć do wieczora?
Najpierw przedstaw nas swoim przyjaciołom.
Och tak! Jasmine, Amber, to Sara, Alma i Bailey. Dosyć formalności. Jesteście gotowe?
Jeszcze tylko uściskam Buttercup. Do widzenia, kochana.
Jesteśmy pod wrażeniem. Chcemy zobaczyć twój występ. Tylko...
Tylko że wyglądasz strasznie. Inni są czysto ubrani. Nie powinnaś przynajmniej włożyć żakietu?
Dzisiaj nie wezmę udziału w zawodach. Przykro mi.
A pokaz? Dlaczego?
No, zrezygnowaliśmy z udziału w zawodach, by was szukać.
Co?
Przecież ten konkurs tyle dla ciebie znaczy.
Potrafimy się o siebie zatroszczyć. Wiesz o tym.
Zwykle potraficie, ale nie znacie tej okolicy. To jasne, że się o was martwiłam.
I my też. Przyjaciele Molly są też naszymi.
Czyli wszyscy zrezygnowaliście? To miłe i głupie. Chodźmy, Jasmine.
Dokąd idziecie?
Twoi przyjaciele są też naszymi. Idziemy załatwić wam zgodę na udział w zawodach.
To miły gest, ale zasady dresażu są bardzo surowe.
Jeśli powiesz, że się wycofujesz, nie jeździsz aż do następnych zawodów.
To się okaże.
Niesamowite! Naprawdę nie wierzę, że pozwolili nam startować.
Wiedziałam, że macie dar przekonywania, ale nie myślałam, że aż taki. Jak wam się udało załatwić nam udział w konkursie?
To zasługa mojego wdzięku, finezji i klasy.
Przestań, powiedz, jak wam się udało.
Pamiętasz Buttercup? Klacz, którą głaskałyśmy, należy do tej miłej pani, którą spotkałyśmy i która jest...
Sędzią numer trzy.
Trochę się denerwuję.
Jak wszyscy.
Z powodu szczególnych okoliczności teraz wystąpi reszta drużyny z Doliny Koni.
Tutaj, tutaj, no dalej, wio!
To najwspanialszy pokaz, jaki widziałam. Przez chwilę miałam wrażenie, że ty i Kalipso frunęłyście po czworoboku.
Molly, jesteśmy z ciebie dumne.
Dzięki, że przyjechałyście. Cudownie, bardzo mi się podobało.
Na pewno jeszcze nie raz tu przyjedziemy. Tylko wysiądziemy na właściwym przystanku.
O, macie szarfy. Co to znaczy?
Że Dolina nie zwyciężyła.
I jeżeli Molly zaprosi swoje tak zwane przyjaciółki na następne zawody, lepiej niech się nauczą korzystać z mapy.
A ty uważaj na paluszki.
Nie wiem, czemu myślałam, że się nie dogadacie.
Ja też nie rozumiem, z czego tak się cieszą? Nie chcieli, żeby Dolina wygrała?
Jasne, że chcieli, Tini, ale zdali sobie sprawę, że przyjaciele są ważniejsi od zwycięstwa.
Hej, Jasmine, narysuj mnie na Azteku.
To się nazywa piruet, Jasmine. Koń obraca się w miejscu jak baletnica.
W przyszłym wcieleniu też będę tak pięknie się prezentowała na koniu.
Po co czekać? Możesz dosiąść, Scarlett.
O, ale super!
Jest coś, na co nie mogę się doczekać od rana. <clears throat> Konie, konie, to jest świat! Mogłabym tu być nawet tysiąc lat! Konie, konie, super sprawa! Świetna, świetna, świetna zabawa!
<laughs> To najgłupszy wiwat, jaki słyszałam, ale masz fajny styl.
Czy ktoś z was wie, ile kawałków pizzy potrafi zjeść Molly?
To chyba długa jazda autobusem wywołuje taki głód.
Znam jeszcze dwie osoby, które też jechały dziś tym autobusem. A wiecie, co to znaczy?
Pizza! Zawody się skończyły, więc wszystko wróci do normy. A, muszę się trochę zdrzemnąć. Potem zjem.
Ach, nareszcie! Nie miałam czasu podrapać się w ucho. Nie wspomnę o wszystkich przerwanych drzemkach. Ach, dobranoc!
O, kukurydza! Kapusta! Ale jestem głodna!
Tak, wszystko jest po staremu, a Molly powinna teraz mieć lepszy humor.
Świnka rośnie. Dlaczego?
Bo zrozumiała, że nawet jeśli jej przyjaciele mają bardzo różne charaktery, mogą się ze sobą przyjaźnić.
Miłe te jej przyjaciółki, zwłaszcza Amber. Szep, szep, lubimy cię!
Działacie mi na nerwy.
Dobra, już nagrzałem. To ciekawe, jak bardzo przyjaciele mogą się różnić.
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. W wersji polskiej udział wzięli Julia Kołakowska-Bytner, Beata Jankowska, Katarzyna Łaska, Mateusz Lewandowski, Brygida Turowska, Monika Wierzbicka, Bożena Furczyk, Andrzej Chudy, Jolanta Wilk, Beata Wyrąbkiewicz, Cezary Kwieciński, Janusz Wituch i inni. Piosenkę śpiewała Magda Tul.